1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 10. Cześć, witajcie. Pierwszy raz jestem z tej strony, zawsze widzicie mnie z drugiej strony. Także z reguły to zrobię to tak. A teraz jestem tutaj. Chcę Wam przybliżyć, jak pracuję, w jaki sposób robimy wesela. Nie tylko wesela, ale no 90% to są u nas wesela. No cóż, jest czwartek, zbliżamy się wielkimi krokami do... Brudne szkło. No, zbliżamy się wielkimi krokami do wesela Ani i Tomka w Szaflarach. Mamy jakieś 2,5 do 3 godzin drogi samochodem. Ja się powoli pakuję. Myślę, że Wam pokażę tak w skrócie, czym filmujemy, czym robimy. Rzeczy, której nie lubię robić tak przed weselem, to pakowanie się. Po prostu sprawdzanie, checklista, czy wszystko jest włożone do toreb, czy baterie są naładowane, czy no, sprawdzanie ich co chwila po prostu, czy świecą, czy powerbanki są naładowane, czy nie. No to wszystko musi zgrać ze sobą, tak? No, najgorsze jest to w tym wszystkim, że niech się coś ważnego dzieje, a to się, mówiąc brzydko, wysrało i po prostu no, bateria zdycha, tak? Bo jest albo za zimno, za ciepło, albo po prostu jest jakiś nieprzewidywalny błąd baterii, no bo to jest to elektronika, no też nie ukrywajmy. Przez to mamy po 5, po 6 różnych kopii baterii, także i w zapasie. No. Mamy fulik, bateryjki do zoomka są naładowane, możemy wyciągać. Dobra, ostatnie pakowanie i jedziemy.
Okej, dobra. Ostatni rzut oka na wszystko. I komu w drogę, temu Radio Marii.
Dostępna jest szybsza trasa, oszczędzisz 10 minut, poruszając się drogą A4. Kliknij, by zmienić trasę.
Nie jedziemy na Zakopiankę. Cały czas mnie nawigacja próbuje zmusić, żebym pojechał na Zakopiankę. Ale niestety nie ma takiej mowy. Jeżdżąc takimi trasami alternatywnymi, mamy tą możliwość, że możemy wypatrzeć jakieś fajne miejsca na plenery, na różne inne rzeczy. Widzicie tam niebieskie światełka? No cóż, postoimy chwilę w korku. No cóż mamy zrobić? Takie życie z wypadkami. Zobacz, podjedziemy bliżej, zobaczymy, co to jest dokładnie. Choć widzę strażaków, jest policja. Oby to nie było nic groźnego. I właśnie to jest przykład na to, że w mojej pracy warto wyjeżdżać wcześniej. Tak jak dzisiaj mamy piątek, mamy 157 w zależności od trasy kilometrów do zrobienia, to wolę jechać w piątek, być wcześniej i dotrzeć na spokojnie. Także będąc na miejscu, robiąc wesela, nawet jestem pół godziny przed czasem. Dobra, jedziemy, bo ruszyło nasze wahadło. To nie było nic groźnego. Zwyczajne najechanie przez nieuwagę na tył poprzedzającego samochodu. No ale straż musiała być. Płyny chłodnicze, takie rzeczy trzeba było niestety posprzątać. Widzicie to? Robi się pogoda. Piątek, piątek, piątunio, piąteczek. 15 godzina. Do celu mamy 44 km. Korek. To jest dalej korek w Mszanie Dolnej. Czekajcie, to jest dalej korek w Mszanie Dolnej, ale zobaczcie. Z lewej strony sklepy, z prawej strony sklepy, z jednej strony odzież BHP, z drugiej strony BHP. Teraz meble ogrodowe. Patrzcie, jakie mega krzesło. Robi robotę, co nie? Ciekawe dla kogo to? Dla teściowej? Dla mamusi? Spójrzcie sobie, jak te chmury bardzo fajnie nisko są nad nami. Bardzo nisko. Tam jest to. Ta piękna pogoda, która ma być jutro. Ania, Tomek, jutro ma być piękna pogoda. To mam nadzieję, że wymodliliście. Tak. No, to chmuro, uciekaj.
O, dalej stoimy w korku. To jest najlepsze, że słuchajcie, można by zwariować, ale Radio Plus Podhale. Zobaczcie, znaczy posłuchajcie. No i zobaczcie, korki w każdą stronę. No i mamy Tatry w tle. Dojeżdżamy, dojeżdżamy na miejsce, już góry się nam pięknie zarysowywują. Ale też można nam usunąć przepuklinę. No witajcie, dotarłem. Jesteśmy przy Borowym Dworze. Zaraz jesteśmy zameldowani w nasze już graty. I idziemy na obiad. Nasze cudeńko. Pod Tatrami. Jestem już na miejscu, no po 3 godzinach jazdy, spokojnej jazdy, tak jak wcześniej wspominałem, bocznymi drogami, żeby zobaczyć, pozwiedzać, pooglądać. A było co w korku w Mszanie Dolnej. No cóż, kończy się pierwszy dzień tego trzydniowego maratonu. Idę coś zjeść. A na koniec jeszcze coś specjalnego.